Dziewczyny, nie widziałyście Diego?
Nie.
Nie? Mam pytanie. Diego, nie widziałeś go? Beto, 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 Beto.
Mam fajne słuchawki!
Oj, przepraszam.
<laughs> W porządku.
Wszystko dobrze? Tak, bo...
Tylko coś mi się przyczepiło do... Zobacz, fajnie.
Dobrze, dobrze, spokojnie, chwila. Szukam Diego. Widziałeś go?
Diego, nie. Chyba coś się stało.
Diego, Diego. Co?
Chyba pies go ugryzł.
Nie, nie, dobra, dzięki.
No, trudno.
O, nic się nie stało.
Oj, przepraszam, Leon. Przepraszam. Diego, nie widziałeś go?
Nie.
Jasne, dzięki.
Hej, dobrze się czujesz?
Ja? Tak, tak, ja... U mnie w porządku, wszystko w porządku.
Francesca, spokojnie, w końcu wróci. A poza tym jest 1000 sposobów na utrzymanie kontaktu.
Tak. 1000, 2000, 3000 sposobów, Leon, ale jej tu nie ma.
Nie lubię, jak się tak czujesz.
Wiem. I nie chcę ci się wypłakiwać ani jakoś źle zinterpretować tę sytuację. Bo wiesz...
Nie interpretujesz jej źle. Twoje objęcia zawsze mnie uspokajały. Wróć, ciebie uspokajały. Chodzi o to, że żebyśmy nie wiem jak bardzo się od siebie oddalali, to znamy się i kochamy jak nikogo innego.
Tak, tak, tak. I jak widać, twoje ramiona cały czas mnie uspokajają. Pójdę już, Leon.
Poszukać Diego.
Tak. I jestem pewna, że na ciebie Lara gdzieś tutaj czeka, na pewno.
Jasne.
I...
Rozumiem to wszystko.
Przepraszam, nie widzieliście gdzieś o Ornelio? To ten nowy chłopak. On ma taki kontrabas. Nie widzieliście. Siedź cicho!